Czwarty.
¿Quién eres tú?
Kim jesteś?
¿Y quién te dio permiso de nadar en mi alberca?
I kto pozwolił ci pływać w moim basenie?
A ver, a ver, a ver, ¿estás sordo o qué?
Jesteś głuchy czy co?
Te hice una pregunta.
Spytałam cię o coś.
Me parece que no tienes ni idea de quién soy yo, estúpido.
Chyba nie wiesz, z kim rozmawiasz, durniu.
Tengo una idea de quién eres.
Wiem, kim jesteś, mała.
Te prohíbo que me digas niña.
Nie mów do mnie mała.
¿Capaz?
Jasne?
Te hice una pregunta.
Spytałam cię o coś.
Respóndeme.
Odpowiedz.
Señorita, no me falte el respeto ni me grite que yo también sé gritar.
Proszę na mnie nie krzyczeć, bo ja też umiem podnieść głos.
Explícame quién eres y por qué te encontré nadando en mi alberca.
Wyjaśnij mi, kim jesteś i dlaczego pływasz w moim basenie.
¿O qué? ¿Quieres que llame a los vigilantes para que te saquen de mi casa patada?
Czy mam wezwać strażników, żeby wyrzucili cię z mojego domu?
Empecemos por el principio.
Zacznijmy od początku.
Yo soy Francisco Guzmán, el guardaespaldas de la señora Victoria.
Nazywam się Francisco Guzman i jestem ochroniarzem pani Wiktorii.
Ah, así que tú eres el guardaespaldas de mi mami.
A więc jesteś ochroniarzem mojej mamy.
¿Y por qué no estás con ella cuidándola?
To dlaczego jej nie ochraniasz?
O me vas a decir que ella está haciendo bocitos, ¿no?
Może mi powiesz, że pływa teraz w basenie i dlatego jesteś tutaj?
En el fondo de la alberca, por eso estás aquí.
Lo que pasa es que yo empiezo a trabajar.
Zaczynam pracę dopiero jutro.
No me importa.
Nie szkodzi.
Y te voy a decir una cosa, Bebé.
Coś ci wyjaśnię, gorylu.
Esta alberca es para los dueños de la casa, no para la servidumbre.
Z basenu mogą korzystać wyłącznie państwo, nie służba.
¿Te quedó claro?
Jasne?
Entiendo, señorita.
Rozumiem.
De todas maneras, le informo que su madre me permitió utilizarla como parte de mi entrenamiento.
Ale pani matka pozwoliła mi korzystać z basenu, abym mógł trenować.
A ver, a ver, a ver, a ver.
Wiesz co?
Ya me aburriste con tu choro.
Znudziła mnie już ta rozmowa.
Parece que todavía no te han dicho cuál es tu lugar en esta casa.
Chyba ci nie powiedziano, gdzie jest twoje miejsce w tym domu.
Ubícate, ¿sí?
Sé perfectamente cuál es mi lugar en esta casa.
Wiem doskonale, gdzie jest moje miejsce.
Con permiso.
Przepraszam.
Nicole, no puede ser que me lleve la contraria en todo.
Nicole, nie możesz mi się sprzeciwiać we wszystkim.
Hay caprichos que te tolero, pero este de negarte a aceptar un guardaespaldas no te lo voy a permitir.
Masz kaprysy, które toleruję, ale teraz musisz się zgodzić na ochronę.
A ver, mamá. Esto es lo peor que me has hecho en toda mi vida, ¿ok?
To najgorsza rzecz, jaką mi w życiu zrobiłaś.
Ay, no seas exagerada.
Nie przesadzaj.
Entiende, hijita, yo te quiero proteger.
Zrozum, córeczko, chcę cię chronić.
No, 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 no. Mira, lo que tú quieres es controlarme, vigilarme, mm, saber dónde estoy, con quién voy.
Nie, nie, nie. Chcesz mnie kontrolować. Pilnować, wiedzieć, gdzie jestem i z kim.
Y eso no me gusta, mamá.
To mi się nie podoba.
La neta es mega, súper horrendo.
Jest mega, super okropnie.
Ah, te
¿Capaz?
Przysięgam, że to nieprawda.
juro que no es cierto, mi amor, entiende. Tengo miedo.
Zrozum, skarbie, boję się, że może ci się stać coś złego.
Estoy muy preocupada de que te pase algo.
Mamá, pero a ver, con tus miedos o sin tus miedos, si me tiene que pasar algo, igual me va a pasar.
Pomyśl, mamo, jeśli coś ma mi się stać, to się stanie.
Mami.
No me pongas
Nie przydzielaj mi ochroniarza. Proszę, proszę.
Por fin. ¿Sí?
Lo siento, Nikki.
Przykro mi, Nikki, muszę.
Lo tengo que hacer.
Ok.
Okej, ale nie pozwolę, żeby to był jakiś idiota.
Pero yo no voy a aceptar que ningún idiota me cuide, ¿ok?
Permiso, señora.
Przepraszam?
Dígame.
Słucham?
La estaba buscando.
Szukałem pani. Muszę wiedzieć, co ze mną będzie, czy tu zostanę, czy mam odejść.
Necesito saber qué va a pasar conmigo, si me quedo o me tengo que ir.
No, no, Guzmán.
Nie, nie, Guzman, zostaniesz.
Usted se queda. Solo hice un cambio.
Zaszła tylko mała zmiana.
Arriaga será mi escolta y usted el de mi hija, Nikki.
Arriaga będzie ochraniał mnie, a ty moją córkę Nikki.
Como usted ordene.
Jak pani sobie życzy.
Nikki.
Nikki, córeczko.
Mira, solo quiero que te enteres, gorilita, que no te quiero cerca de mí, ¿ok?
Powiem ci tylko, gorylu, że nie chcę, żebyś się do mnie zbliżał. Okej? Nie zbliżaj się do mnie.
No te quiero cerca.
Mi hija es un poquito...
Moja córka jest trochę...
Tiene su carácter.
ma charakterek.
¿Qué hacemos, señora?
Więc co zrobimy?
Téngale paciencia, Guzmán.
Miej do niej cierpliwość.
Me parece que su hija fue bastante clara con lo que dijo.
Pani córka wyraziła się jasno.
Ay, es que, lamentablemente, es una niña malcriada que se ha vuelto ingobernable y eso para mí es terrible.
Rzecz w tym, że jest bardzo rozpieszczona. Nie mam na nią żadnego wpływu i to dla mnie straszne.
Yo entiendo, no hace falta que me dé explicaciones.
Nie musi mi się pani tłumaczyć.
Guzmán, para mí es muy importante que Nicole esté protegida y yo creo que usted es la persona indicada.
Bardzo zależy mi na tym, aby Nikki miała ochronę. I myślę, że jesteś odpowiednią osobą.
Mire, si usted habla con ella, yo estoy segura que ella va a aceptar.
Jeśli z nią porozmawiasz, na pewno cię zaakceptuje.
No, no, no le prometo nada.
Niczego nie mogę obiecać, ale dobrze.
Permiso.
Dziękuję. Przepraszam. Biedaczek.
Pobrecito.
Ay, te prometo que mi mamá se le fundió un chico.
Moją mamę trafi szlak, ale nie pójdę z tym gorylem Guzmanem nawet do rogu ulicy.
Pero yo, con Guzmán el gorilita, no salgo ni a la esquina, ¿me explico?
Rozumiesz?
Señorita,
¿Qué quiere?
Czego chcesz?
usted y yo tenemos que hablar.
Musimy porozmawiać.
Ay, te llamo luego, ¿ok?
Zadzwonię później.
Error.
Pomyłka.
Tú y yo no tenemos nada de qué hablar, ¿ok?
Ty i ja nie mamy o czym rozmawiać.
Ahora es clic y minimízate, ¿sí?
Wciśnij guzik i zniknij.
Solo quiero aclararle algo.
Chcę tylko coś wyjaśnić.
Iba a ser el guardaespaldas de su madre, pero ahora me asignaron a usted.
Miałem ochraniać pani matkę, ale przydzielono mnie do pani.
Yo no necesito que nadie me cuide.
Nikt nie musi mnie ochraniać, więc daj mi spokój.
Así que nada que ver, ¿ok?
Nie jestem zadowolony z decyzji pani matki.
Francamente, yo no estoy contento con la decisión de su madre. Pensé que iba a cuidar a una mujer madura, pero ya me di cuenta que no es así.
Sądziłem, że będę ochraniał dorosłą kobietę. Rola niańki mi nie odpowiada.
Y eso de ser su niñero me parece fastidioso.
No seas igualado.
Nie jesteś mi równy.
Que entre tú y yo hay una gran distancia.
Nas dwoje dzieli wielki dystans.
A ver, gorilita de quinta.
Tak więc trzeciorzędny gorylu, tylko nie gorylu.
Ni de quinta ni de sexta. Yo para usted soy Francisco Guzmán.
Dla pani jestem Franciskiem Guzmanem.
Me importa un rábano cómo te llames.
Nie obchodzi mnie, jak się nazywasz.
Lo único que quiero es que me dejes tranquila.
Chcę, żebyś dał mi spokój.
Yo sola me sé cuidar, ¿ok?
Umiem o siebie zadbać.
Ah, y te voy a dar un consejo.
Dam ci dobrą radę.
Compras un periódico, abres la sección de clasificados, buscas un nuevo empleo y solo la sola, ¿ok?
Kup gazetę, otwórz ją na ogłoszeniach, poszukaj nowej pracy i sio.
No voy a seguir su consejo.
Nie skorzystam z tej rady.
Si yo estoy aquí es porque necesito el trabajo y no lo pienso perder.
Jestem tu, bo potrzebuję pracy i nie zamierzam jej stracić.
Así que grábeselo.
Proszę to zapamiętać.
O sea que tú no, nada más no entiendes por las buenas, ¿verdad?
A więc nie chcesz mnie posłuchać po dobroci? W takim razie zmuszę cię do odejścia.
Así que, pues te convenceré a la mala. Por mí, no hay problema, Guzmán.
To żaden problem. Panno Nikki? Panno Nikki?
Nikki, responda.
Nikki, odezwij się.
Nikki. Señorita Nikki. Señorita Nikki, señorita Nikki, responda.
Panno Nikki, proszę coś po...
No me digas que te la creíste, estupidito.
Nie mów, że się nabrałeś, durniu.
¿Cómo puede ser capaz de algo así?
Jak mogłaś to zrobić?
Ay, no.
Myślałeś, że utonęłam?
Creíste que me había ahogado. Ay, pobrecito, tu primer día y a la que tienes que cuidar se te muera ahogada.
Biedaczek. Pierwszy dzień w pracy i osoba, którą masz ochraniać, tonie.
<laughs> ¡Qué mega Guzmán!
Osioł z ciebie, Guzman.
Para que sepas, yo soy nadadora profesional.
Dla twojej informacji umiem świetnie pływać.
Ay, gorilita, te lo avisé.
Ostrzegałam cię, gorylu.
¿Tiene conciencia de lo que hizo?
Wiesz, co zrobiłaś?
Ay, tu traje.
Twój garnitur.
Ay, se mojó.
Zmoczył się.
Seguro se te echó a perder.
Będzie do wyrzucenia, a widzę, że jest markowy.
Híjole, se ve que era de marca. <laughs> A ver cuánto aguantas, gorilita.
Zobaczymy, ile wytrzymasz, gorylu.